Siema, siema, Business Tour z chłopaczkami, z lamusami.
Siema, siema, to ja, Pasza.
Siema.
I do maski jest jeszcze Gibson, pierwszy raz na moim kanale. Nowy członek ekipy.
Siema.
Nie, nie jest nowym członkiem ekipy.
<laughs> Nie, on jest tylko takim...
Jest, kurde, imigrantem.
Nie, on jest tylko takim gościem teraz.
<laughs>
Imigrant.
<laughs> Imigrant, no.
No nie wiem, jak go nazwać było.
<laughs>
Uchodźcą.
Jedno i to samo.
Nie no, on jest turystą, bo ma aparacik. Turysta. Dobrze, wyspa. Z jednej wyspy na drugą.
Ale kup, bo jak Domański będzie miał, to co?
Brawo. Kurde, Berlin, co za gość.
Dobrze. A, Niemcy. Mój kraj. Nie no dobra, nie, nieważne.
Co za...
Ludzie. Ja ją kupię.
Ja cię, co za kret.
Kup to!
No wiem.
No, Domański już nie wygra poprzez wyspy. U, Mistrzostwa Świata w Wenecji. Kurde, myślałem, że na Bali dasz.
Nie posrało mnie, tak?
<laughs> No może i nie.
Oby stracił, oby stracił, oby stracił.
O.
Ja.
Wyłącz tą Wenecję, bo jest najdroższa. Dobrze.
No nie, to jest kret, on już dwa razy tak robi.
<laughs> Dobra.
Jak dwa razy?
Ej, Damacki sojusz?
No, wczoraj jeszcze.
Nie.
Tak.
Damacki sojusz?
To już. Ale nie, bo ty mnie odkiwasz. Bo ty już masz
Ale
Nie da się sobie.
to dłużej.
jak okiwam?
No, na pewno też jakiś masz chytry plan.
Nie, w sensie nie chodzi o to na przykład, że jak nie wiem, będzie na przykład zniszczenie miasta, nie?
O.
Dobra, okej, dobra, sojusz. Sojusz.
No.
Nie, to wiesz, nie, że zniszczę twoje.
Sojusz, dobra.
O, chroń ten Pekin.
Kronie.
<laughs>
No bo nie jestem głupi, żeby dać na wyspę.
No, <laughs> mogłeś dać.
Łatwo.
Krakowianka. Ja tam teraz stanę, nie? Albo na Lyon, albo na Kraków. Zobaczycie. Uuu, start. Jednak start.
Ludzie.
Nie, podróż jest fajna, mi się podoba.
No wiem, ja chyba sobie pójdę do Londynu.
Ja, Leon.
<laughs> Już się zaczyna. Już się zaczyna, no. No, dwa.
<laughs>
Jakie jest prawdopodobieństwo? Co?
A do maski wyrzuci 3 albo 5.
Ale trzeba mu to zniszczyć.
Ale co?
No pan, już tu mam monopol.
A, no.
To już jest dwa razy droższe wszystko. O, dziękuję.
Hong Kong.
Żeby do maski 2 albo 5 wyrzucił.
O!
Dobra, to jesteś Śląski.
Dzięki, że tą Wenecję wyłączyłeś.
Nie, 3.
Mhm.
Kurde.
Odkupujesz?
Odkup?
Nie!
Nie, gdzie tam? Za drogo. Będę odkupywał jakąś Wenecję, ty.
Ja bym się cieszył, jakby odkupił.
Sydney?
Ja bym przecież jakbyś trafił na bezludną wyspę.
To za gość, zamiast Nowy Jork albo Paryż.
Właśnie, nie, Nowy Jork. Nie no, Nowy Jork w sumie.
Nie no, Nowy Jork, bo by całą mapę okrążył.
Ale Sydney? O. Why not?
Uff, ale fart.
Uuu, Wenecja tylko jeszcze dwa okrążenia, już masz prąd odzyskany.
O, Mediolan, biorę.
No ja spokojnie, ja ci go wyłączę.
Dobra, ja bym teraz chciał Hamburg, jeśli dobrze pójdzie. Chyba że ta ciota mi tam stanie. Uuu, Bali.
O.
Kurde, szansa. Oj, oj, oj.
Co?
Patryk, co wybierasz? Kraków czy Warszawę?
Nie!
Kraków, <laughs> dawaj Kraków, Kraków,
Gajer!
Kraków, Kraków.
Kraków, bardziej się opłaca.
Gajer, nie, proszę.
Da.
Kraków.
O! Sydney!
Proszę Sydney, proszę.
<laughs> Dobra, ale odzyskałeś kaskę spokojnie.
Otwórz.
Kurde, już drugą wyspę ma pajac. <clears throat>
Boże.
Płacić, płacić.
Ale ty jesteś chamski, Mateusz.
No to jesteś chamski, bo mi wyłączyłeś miasto, typie.
A.
A jakie miałem inne wyłączyć, co?
No inne, on też mógł inne wybrać,
Odkup, odkup.
Jeszcze ci odkupię te Chicago.
typie.
Kurde, Sydney. A wiesz, a mogłem to do tego zburzyć, to nie.
Nie, dobrze, że nie zrobiłeś tego.
No właśnie.
Ale tak to mógłbyś stracić dużo więcej.
Nie, ale jak przecież zaraz pewnie na Kraków stanę, to wiesz.
No, Chicago. Moje, uff.
No jak Warszawa 200, no o co tu chodzi, no.
<laughs> 200K tylko. 200 kafelków.
Proszę Kraków, nie? No i co?
Kraków?
No ale Lyon chociaż mi stańcie.
Kurde, ej, te wyspy też mnie wkurzają.
No co?
Już chyba z piąty raz mu tą wyspę stajemy.
Płaćcie, płaćcie.
Początkujący ma szczęście.
O, płać, płać! <laughs> 65K aż. Odkup, odkup. O, co za lamusek odkupił.
Nie, nie wierzę w to.
Spokojnie, ja mam plan. Ja wiem, co robię.
<laughs> On wie, co robi. Dobra, to dobrze, że wiesz, co robisz.
Proszę. Podatek, zajebiście.
<laughs>
160, 169.
Boże, dużo.
<laughs> Haha,
No.
O.
to już drugi raz.
<laughs>
Teraz już nie płacę, tylko sobie postoję.
O, podatek też. Siema.
O.
O, a ja mniej troszeczkę. Bo w sumie
Kurde, co za gość.
Tylko o 100 tysięcy.
miałem tylko dwa
Jezu, ja mam najmniej kasy z was wszystkich.
No ale masz też więcej miast niż ja.
No w zasadzie nie, bo mam dwa wyłączone. Jedno znaczy się.
No ja, no w sumie tak.
Stańcie, będziecie milion płacić.
Uff, ale fart, Jezu.
A, trudno.
Jeszcze do siebie poszedł.
A, miałeś nie płacić.
Pa zapłaci, teraz wyrzuca 11. O, prawie.
Ej, dobra!
Dobrze, że nie kupił, dobrze.
Nie jestem debilem.
O, jest! Jest!
O,
Jest! Chciałem tam pójść. <laughs> Nie, bo w sumie to jest taktycznie.
o, Nowy Jork, tak jest.
Co za farciarz.
To jest taktycznie, wiesz, że teraz będę sobie siedział, a jak będę sobie też zarabiał, żebyście mi na przykład na Berlin stali albo na Las Vegas. Uuu, Mediolan. Trzy... Hotel już?
Nie, bo się boję.
Co?
On się boi.
Co za pajac?
No kurde, bo wdepnę w Sydney, ja będę musiał sprzedawać.
No i co z tego? Aha, no w sumie dobra.
<laughs> Wdepniesz teraz wdepniesz.
<laughs> Wdepniesz w gówno teraz, zobaczysz.
Wdepniesz coś w tych, co są tam na końcu. O.
Ja tu się sobie siedzę i zarabiam. Ja jeszcze co nie wychodzę.
Ja sobie będę kupował, spokojnie kupował.
Kupował. No dokładnie. Co w ogóle za miasto, bo mi ta tarcza antyrakietowa zasłania.
Dobra.
Dubaj chyba.
Nie kupuję, bo mam już jedno. A już nie wygra to przez to.
Dobrze. Ja sobie kupię.
Bła, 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 bła.
Kupił Madryt.
Jest. Myślę, że na taki Hamburg bym sobie poszedł, no.
Kurde no. No to moje jest.
Właśnie. No chodzi po tych wyspach, no co?
I znowu na moje.
Celuj.
Kraków biorę.
No nie.
A tylko jeden dom mogę.
No bo z drogi Kraków, gościu. O, są te dwie budy tam w Polsce.
Ja ci tam stanę i odkupię.
No nie.
I postawiłbyś tu hotel domacki, to już, kurde, tyle byś już miał siana.
No ale bym nie miał Krakowa.
Kurde, serio duble rzuciłem. Kurde, o, masz Domackiej.
Kurde, to nie do mnie.
Masz Domackiej, zapłaciłem ci.
Odkup mu, odkup.
Chciałbym.
Nie odkupuj, sojusz.
Nie, nie mam tyle kasy, żeby to odkupić. Nawet. Bo 1 300 000 i tak tego nie odkupię.
I za ile to? A, mało, 100 tysięcy.
A pieniądze, nie wiem. <clears throat>
O, szansa, żeby nic nie zniszczył.
Zniszcz miasto. Zniszcz mu ten... Kurde, prawie.
A co byś zniszczył? Sydney?
Kurde, Warszawa. Ty może odkupię. Nie,
Odkup,
Właśnie, wyłączmy prąd
widzisz.
odkup, odkup.
Sydneyowi, bo to...
Nie, dobra, nie mogę odkupić. Nie ma pieniążków. Kurde, no.
Czemu nie odkupiłeś?
No bo nie mam tyle kasy.
Hong Kong.
Masz.
Z pół miliona? Serio? Nie mam.
Kurde, no ja bym chciał to odkupić, ale się nie da.
I dobrze, kracie.
O.
Monopol mu zabrał.
No. A to daj monopol.
No. <laughs> Drogę do wygranej.
O.
Dobra, teraz żebyście tam stanęli.
Dobra, ale jak będę miał ten monopol, czy
Gdzie stanąć?
Jak masz monopol, to wtedy wszystkie te w
jedną ósmą.
Graj no.
tym monopolu, to potem jest wszystko dwa
No.
Graj.
razy droższe.
No do
A, to do tego.
Między innymi.
Manskiej.
Sklejcie wary.
Jak masz trzy monopole, to
Co za gość? No,
Nie wiem.
O,
tak.
już trzy monopole to wygrywasz.
stanął tam.
Gra już całą.
Żebyście mi tu stanęli, proszę.
Ci.
No kurde, no
Gdzie?
Pierogi, też te pierogi.
rzucaj.
Gdzie stanąć?
No za chwilę zobaczysz. O, jeszcze płać.
<laughs> Pole. 4K.
<laughs> 4000.
A chcesz coś kupić? Londyn chcę kupić.
A odkup to, bogaczu.
A, odkupić?
No nie, nie, nie.
Nie no, po co? To nie ma sensu.
Odkup, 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 odkup.
No nie. No.
Bo chcę na Londyn, tak? A nie, na Hamburg. I kupi sobie hotel.
Tak, bo tam jest potem jest festyn. Jak hotel, nie może od razu hotelu sobie kupić.
No. No nie da się.
Elo.
U, jest! O!
Kurde, mogę
Ale
To za
nowym.
idealnie.
gość.
Nie, nie kupuj.
Dobra, jeszcze raz i co? I pewnie Nowy Jork już jest wszystko w dupie, nie? O, Lion, dobra, nie jest tak źle.
O Jezus, dziękuję.
300K to się podcieram.
No.
O, może rozwalić? Zniszcz jeden budynek przeciwnika. <laughs>
A!
<laughs> Dobrze!
A ja myślałem, że mu to całe zniszczy, no kurde.
No nie, bezludna.
Nie no, jeden budynek. Umiesz czytać ze zrozumieniem.
Myślałem, że całe. No wiem, ale już się podnieciłem, że wszystko
Co za lamus.
<laughs> O!
będzie.
Dobrze, płacą ci Damackiej, dobrze. Nie no, w sumie nie wiem, czy dobrze, bo... Dobra, start. Uff. A to tak wszędzie jest takie ten, zalęgnione, ja się boję tu chodzić. Pa, jak ci płacą. Kurde.
Czemu nie mogę Oj, nie mam pieniędzy.
Ja wolę sobie przeczekać tą bezludną wyspę.
No, co nie? Tak siedź tam, zarabiaj.
O.
Kurde, no nie ukrywam, że... Pa, znowu ci płacą. Ten Damacki to chyba za bardzo tym.
Kurde.
Chyba za dużo... Ma chyba troszeczkę za dużo pieniążków.
<laughs> Ale teraz wpadło, ale teraz wpadło. Nie, co już.
No. Chicago, Kraków, Mediolan.
Co już.
Rzucaj.
Nie no. Ja tam wiesz, ja tam się poświęcę dla drużyny.
Nie, no nie, nie poświęcisz się.
<laughs> Jest.
Ja ciebie, jak teraz dasz Londyn.
Może ktoś mi tam stanie, może ktoś mi tam stanie i będzie fajnie, no.
Ile to jest? Ja.
1
Ja.
<laughs>
400 000. Ale weź mi ktoś tam mi stań. Będzie fajnie.
Ja pewnie stanę niechcący.
Kurde, on ma już monopol.
Ja?
No nie widzisz?
No.
Szanghaj będzie chyba z pół miliona warte. No dobra, prawie. Chociaż festyn. No prawie, prawie. Dobra, haha, dawaj na ten. Dawaj do Londynu. No, Berlin może być.
Ale zaraz na Las Vegas wejdzie.
I zaraz będzie 1 i 1.
O.
Kurde! Nowy Jorku.
Ale...
Ale ja stanę.
Dobra, to dawaj teraz na ten Londyn.
Oj.
Dwa. Serio dwa?
No.
Tak się da? Dobra, teraz Londyn. Kurde.
Uff.
I miałem mi zaraz zabierze lamus. Nowy Jork?
Tak. Bo najwięcej.
No, Nowy Jorku? Ile będzie?
Ile?
2 miliony chyba pewnie, nie?
Uff.
O ja.
Stawaj tam.
Damackiej, mówiłem ci już, że ten? Ja raz na Warszawie miałem 13 milionów.
No jasne, nie może być tyle.
No miałem 13 milionów.
<laughs> Nie ma szans.
Jak z Dawidem grałem i ze Szpartkiem.
Serio?
No.
A zepsuł ktoś?
No chyba tak, bo w końcu zbankrut... Nie, w sumie chociaż nie wiem. Oj, pieniążków nie mam. Smutno. Dobra.
Teraz Domański wiesz, gdzie musisz stanąć na 2 miliony.
Już mam zapłacić. Czemu Londyn jest teraz tak mało warty?
No bo nie ma już tego. Dzięki. Nie ma już mistrzostw.
Ja pierdzielę.
Uuu, ale podatek będzie, oj, oj, oj. Ale podatku, oj, oj, oj. Nawet tak sporo. Bym powiedział.
Kurde, tylko żeby nie Nowy Jork.
Nie, dzięki!
To.
Nie no, nie posrało mnie, nie odkupię tego.
Odkup. Potrzebuję pieniędzy.
O, dziękuję.
Proszę.
NerVsss. No nie, no. No dobrze.
Nie no, nie opłaca się. Bez jaj.
Łatwo.
Ale spokojnie, staniecie mi na Nowym Jorku, ja
Uff.
Łatwo.
jestem w niebie.
Łatwo 700 tysięcy. No i dupa.
Ogólnie przypominam, że ta gra wspiera początkujących, więc to, że nie wygram, to będzie po prostu klasyczek.
No tak samo jak ja.
Bo tutaj trzech nowicjuszy ze mną gra.
Uff.
Trzech.
W sumie to dwóch, no.
O, super, tak! Uhu, tak jest! Bankructwo!
<laughs> Tak jest!
<laughs>
<laughs> Tak jest!
Kto by się spodziewał? Tak jest! Tak jest!
<laughs>
No po prostu gra wspiera początkujących, no ewidentnie.
No ej nie, bo Gibi.
Wygranie się zwiększają.
No ale 5 sekund, no to ostatni rzut. Jeszcze płacisz, no to tak średnio.
O, dobrze.
Nie.
No i uwaga, kto wygrał? A, jeszcze Gibi rzuca.
Kurde, Gibson.
Oj, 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 to chyba był właśnie twój gwóźdź do trumny. Właśnie chyba Domacki wygrał moim zdaniem. No. Gdybyś mu teraz nie zapłacił, to byś wygrał.
Kurde. No. Jeszcze raz?
A, no możemy, no.
Przecież w Kibi wygrał.
Nie no, Domacki, ślepy jesteś.
Ty wygrałeś, ty wygrałeś.
A u mnie jest przegrana.
No.
A, przegrana, ale nie, dobra, widać.
Co kto
No,
Ale wygrałem u ciebie?
tworzy? Kto tworzy?
nie no, wygrałeś, no.
Mateusz,
Łatwo.
Dobra, halo.
ty tworzysz? Nie.